Witam Państwa. Pokażę tu Państwu dzisiaj zamontowanie lampy z czujnikiem ruchu. Nabyłem taką oto lampę z czujnikiem ruchu. Będę je montował tu, postawię je tu, ona sobie będzie stała i jakby ktoś tu właził, to ona w nocy się zaświeci. O, tu należy dać na automat i uno jak przyjdzie noc, to ona zgaśnie po 15 sekundach i gdy się będzie coś ich ruszało, na przykład ktoś ich będzie chciał wejść, albo jaki pies nawet, to ona się będzie świeciła. Teraz to ona się świeci. Także w dzień nie polecam i zaświecać, należy ją wyłączyć, dać na off. I także ona tu będzie stała. Także polecam Państwu takie lampy, bo to jest naprawdę przydatna i pożyteczna rzecz, a także będzie służyła naszemu bezpieczeństwu. Także Państwu dzisiaj już dziękuję za uwagę i polecam montaż takich oto lamp. Do widzenia Państwu.